O, lecimy z moim kolegą do takiego nazywanego przez nas nazywanego, no Boże.
O, syrenka.
Ja pier... Jeszcze jak my idziemy do nawiedzonego lasu, chciałem powiedzieć.
Syrenka, patrz.
Serio, tam kat, mój kolega Ka Kapi, zapraszam na jego e, kanał Kacper Kirch. I tam jest syrena, akurat idziemy ten i kazałem mu pierdyknąć w drzewo. Idziemy akurat na orzechy lasowe, bo, laskowe, bo tam są akurat, to jest las akurat taki gęsty. I on pierdyknął w, w drzewo tam i nagle coś pierdyknęło i nas takie ciary i właśnie mam teraz takie ciarki i tak fajnie. I dobra, my już tu jesteśmy i wam pokażę. Już wam mogę pokazać, jak to wygląda. Tak to wygląda. Kapi, przedstaw się.
Siema.
No to jest mój piesek mojej siostry, który jest bardzo wierny i on się niczego nie boi, bo on się każdego kocha.
Tylko, że, tylko, że się gubi.
Tylko że się gubi i jest taką ciamajdą, że jak poleci gdzieś, to nie wróci, jedynie jego właściciel, czyli mój szwagier, musi go zabrać. I właśnie, to jest ten las. Wy nic nie widzicie. My, my trochę widzimy. Tu było sto procent jasno. I teraz zajebiście. Ale i ten, ta syrena ma taki klimat. I tak zajebiście strasznie, to ja nie zbieram żadnych orzechów jednak.
Zbieraj!
My, my wam tylko poka... O kurde, Kapi, chodź tu!
Dobra, ja oświetlam tam.
Jo! Tam jest coś... Jak tu ciemno!
Dobra, nie ma tam, zbieraj!
A ciemno tu jest jak w dupie.
Z drzewa musimy.
Kurde, mogę latarkę. A nie mogę latarki. Ty świeć tam, ja będę...
Tylko które to drzewo laskowe?
Ty tam cho- świeć!
No to ty zbieraj z drzewa, nie.
Bo nas coś jeszcze zje, ja pierdzielę. To jest porąbane, ja się boję tu być. Ciemno jak w dupie. I ja jeszcze na, doda- na dodatek nic nie widzę.
Carmen tam wędruje.
A mój pies, znaczy mojej siostry, polazł gdzieś tam. O, właśnie tam idzie.
Dobra, zbieraj to orzechy laskowe.
Nie, wy nic nie widzicie, ale tu jest jasno jak dla nas, ale... Boże, przestraszyłem się. Będziemy...
Zobacz, jak jest na kamerze. Na kamerze jest chyba trochę jaśniej.
No dobra, ja zbieram orzechy.
Na kamerze, na kamerze jest jaśniej. Dobra, to mój kolega zbiera orzechy, a ja będę nagrywał, co się tutaj dzieje.
Ja pierdzielę, tu nie ma prawie żadnych orzechów.
No to tu chodź, tu są.
Popadały walone orzechy, debilu, Najwyżej
Zbieraj orzechy może z ziemi. Dobra, z ziemi zbieraj. I kilka się nada.
w dupie zbieram z ziemi, jak będzie ktoś się sadził, to...
Dobra, widzowie.
Strzelało, bum, bum. Może moja sąsiadka idzie z piłką. Się, się trzęsie troszkę i sobie kozuje. Ty idziesz. Dobra. Gdzie ty idziesz?
No patrzę.
O kurde! Zapomniałem, że wziąłem swoich patyków.
No to trudno, dobra. Zbieraj te orzechy.
Z mordę to mam taki klimat, że zaraz obstram. Ja czuję negatywną energię, bo jestem kamieniarzem. Trochę kamieniarą, team kamieniary. Piszą w komentarzach. Team gęsiary też piszą.
Dobra, idziemy tam, widzowie.
Się porąbało!
No to ty zbieraj. Ty zbieraj orzechy. Ja, do... Dobra, widzowie, on, on jest już taki, on jest taki boi dudka.
No bo ja się boję!
To zbieraj.
Ja byłem, jak byłem, ja tu byłem i to było jasno, jak normalnie złota jesień, moc jesieni, jesieniary piszą w komentarzach normalnie.
No to, no to zbi... zbi...
Z moim psem jak byłem mały, tu przebiegłem przez połowę tego lasu, gdzie jest ciemno jak w dupie teraz i się nie bałem. A teraz mam jedenaście prawie lat i się boję jak boj...
Ej, na kamerze widać jakąś głowę.
Nie, chodź. Nie, nie gadaj.
Nie, dobra.
Ej, tam się świeci takie dziwny tłum.
Czekaj.
Takie, czy to prześwit.
I tam ewidentnie widać jakąś...
Co tak strzela patyka? Karmel!
I na kamerze coś tam widać.
Chodźmy. Nie, dobra, chodźmy, ja mam Mam w dupie te oczy!
Nie, dobra, zbieraj orzechy w... Zbieraj orzechy w tym czasie, ja kameruję!
To było... To było lepiej niż by, jak było jasno. To jest ciemno jak w du... Już nie będę tego brzydkiego wyrazu mówił.
To dobra, nie ma tam nic.
Widzą, bo pięciolatki mnie pewnie oglądają. Które oglądają Teens, a ja nie, nie, nie średnio lubię Teens. Kuźwa, Kokolino zrobili. Kokolino.
Kokolini.
Kokolino.
Jest taki płyn kokolini.
Ty, Kokolino.
Ale to jest kokolini.
Kokolini nie ma, Kokolino.
Jest też kokolini. U, ja pierdzielę, pająk obok mnie. Dobra, zbieraj te orzechy.
Idź tam.
A dużo zebrałeś?
No mam kilka.
No to...
Jakoś moje złowiaste oczy widzą pomarańczowy.
Ty nagrywaj, nie trzymaj telefon w ręce.
No dobra.
W ręce. Dla widzów. My się poświęcamy. My się poświęcamy, rozumiecie to? Jestem obsrany jak nigdy, a były... A mi się strać chciało. Żartuję, no dobra. Nie będę już takich brzydkich słów mówił, ale nie pomoże ewidentnie. A tu jeszcze e, w środku, e, na początku lasu tego e, laskowego, kuźwa, są krzaczki truskawek.
No to zbieraj te truskawki też.
Jak tu nie ma truskawek, truskawki były na... Jest wiośnie.
Wiem.
I na początku lata.
No, ale teraz już nie ma.
No, może tu w zimę przyjdziemy, albo jeszcze może jutro, jak będzie jasno. Przyjdziemy tu jutro rano. Nie rano, ale po południu może.
Dobra, zbieraj jeszcze te orzechy.
Trochę jeszcze orzechów nazbieramy i my lecimy, bo tu jest taka dziwna energia po prostu. Ja wyczuwam już. O kurde, ej, chodźmy na chwilę, chodźmy. Teraz to nawet to będę pokaż widzom niebo, jakie jest nad nami właśnie. I dlatego my, ja dlatego jestem obsrane. Pokaż do góry. Ciemno, a tam jeszcze. Ciemno jak w dupie.
Dobra.
Czemu tam się tak cały czas świeci?
To dobra, idź, idziemy, chodź. Ale chodź tu jeszcze.
A tam jest.
Kilka orzechów zebrać.
No dobra, mamy tyle. Mamy tyle dosłownie. Pokaż widzom.
Ile?
Tyle.
<laughs> Ale mało.
Bo jestem, bo jestem bajcą dupą. No co mój szwagier mówił, że kuźwa, e, o, zbierać z drzew. Na pewno, jak tu nie ma, jak tu nie ma orzechów na drzewach.
Dobra. Dobra, dawaj, wchodź, ja cię będę kamerował.
Nie. No tak, tak było!
Uciekamy, widzowie, od niego. Ojej. Ja wiem.
Nieudana ucieczka.
No a jakie buty mam? Met.